Atlantyda. Zaginiona wyspa, zaginione miasto, a może nawet cała cywilizacja. Chyba każdy kiedyś chociaż raz słyszał mit o Atlantydzie, o super rozwiniętym mieście, czy nawet całym państwie, które istniało gdzieś 10 tysięcy lat przed naszą erą, a nagle na skutek kataklizmu kompletnie zniknęło z mapy i zniknęło również z ludzkiej pamięci. Źródło tego mitu pochodzi z dialogów napisanych przez greckiego filozofa Platona i przez wieki ten mit, ta legenda rozpalała wyobraźnię wielu poszukiwaczy prawdy, poszukiwaczy starożytnych cywilizacji, ale również autorów literackich. Dziś, w dzisiejszych czasach znajdziecie masę materiałów w internecie, na różnych blogach, ale także w bardziej popularnych mediach, takich jak na przykład Netflix czy inne platformy streamingowe, znajdziecie wiele materiałów, które stawiają sobie pytanie, czy Atlantyda kiedykolwiek istniała i czy można ją odnaleźć, a jeśli tak, to gdzie należy szukać. Problem polega na tym, że wiele z nich jest bardzo słaba merytorycznie, a dokładniej, że ich autorzy chcą przekonać Was, że Atlantyda rzeczywiście istniała, a nawet nie przeczytali Platona. W dzisiejszym materiale pokażę Wam 5 najbardziej popularnych mitów o Atlantydzie, które udowadniają, że autorzy różnych blogów i kanałów na YouTubie w ogóle nawet nie sięgnęli do źródła i nie przeczytali mitu o Atlantydzie. Zapraszam, będziecie zdziwieni. Mit numer 1. Źródło mitu. Co prawda wśród autorów panuje zgoda, że to Platon jest źródłem mitu o Atlantydzie, bo to w jego dialogach po raz pierwszy pojawia się ta historia i opis utraconego miasta. Natomiast powstaje pytanie, skąd Platon wiedział o Atlantydzie i kto przekazał mu te informacje. Często możecie się dowiedzieć wśród różnych materiałów, że źródłem historii jest rzeczywiście nie Platon, a jego daleki przodek Solon, znany grecki polityk, który przekazywał w swojej rodzinie historię Atlantydzie, która dotarła do Platona. Problem polega na tym, że już w tym twierdzeniu kryje się błąd. Jeśli bowiem sięgniemy do dialogu Timajos, gdzie pierwszy raz pojawia się historia o Atlantydzie, szybko dowiemy się, że Solon nie był przodkiem Platona, a innego bohatera, który przynosi tą historię, czyli Kritiasa, który przychodzi do Sokratesa i opowiada mu o tym, co słyszał od swojego dziadka. Zresztą nie trzeba tutaj nic wymyślać, przeczytajmy odpowiedni fragment Timajosa. Kritias. To posłuchaj, Sokratesie. Opowieść bardzo dziwna, ale ze wszechmiar prawdziwa. Opowiadał ją kiedyś Solon, najmądrzejszy spośród siedmiu mędrców. Był członkiem naszej rodziny, był ukochanym Dropidesa, mojego pradziada. Jak to i sam mówi na wielu miejscach swoich poematów. On to mówił Krytiaszowi, mojemu dziadkowi, i ten, już staruszek, opowiadał to nam, że wielkie i podziwu godne były dawne czyny tego państwa, ale czas zatarł ich ślady i ludzie powymierali.
Jak właśnie sami usłyszeliście, Solon nie był przodkiem Platona, bo Platon w ogóle w tym dialogu nie występuje, tylko opowieść przynosi Kritias, który twierdzi, że Solon opowiadał ją jego pradziadkowi, a następnie ten pradziadek jego dziadkowi i dopiero dziadek Kritiasa przekazał mu całą historię, a ten zwrócił się z nią do Sokratesa i opowiedział ją w trakcie tego dialogu. Może to nie jest duży błąd, kiedy autorzy się w tym mylą, ale to pokazuje, że tak naprawdę nie znają nawet tekstu źródłowego, bo bardzo łatwo jest ten błąd wyłapać. A skoro nawet za bardzo nie zajrzeli do tego, żeby ustalić, kto rzeczywiście przyniósł całą historię, to trudno też wierzyć, że będą rzetelni w dalszych jej elementach, co zresztą zobaczycie za chwilę sami. Mit numer 2. Poziom technologiczny Atlantydy. Zapewne nie raz słyszeliście, że zaginiona Atlantyda była wysoko rozwiniętą cywilizacją techniczną. I tu w zależności od autora czasami wydaje się, że jest to cywilizacja co najmniej rozwinięta jak starożytny Rzym w okresie swojego najwyższego rozwoju, a czasami wręcz przekracza zdolności dzisiejsze i Atlanci przedstawiani są jako cywilizacja, która posiadła zdolność do lotów w kosmos, manipulowania rzeczywistością, do zaawansowanej obróbki metali, tworzyw sztucznych i nie wiadomo czego jeszcze. No dobrze, ale co właściwie Platon ustami Kritiasa mówi nam o rzekomym rozwinięciu technologicznym tej cywilizacji, bo rzeczywiście wspomina, że na ówczesne czasy Atlantyda była najbardziej rozwiniętym społeczeństwem. Kritias o organizacji wojskowej Atlantydy. Każdy wódz miał przykazane dostarczyć na wojnę szóstą część wozu wojennego, aby było 10 000 wozów i do każdego 2 konie i 2 jeźdźców. Oprócz tego zaprzęg dwukonny bez pudła, a na nim żołnierza z małą tarczą, który zeskakiwał, i woźnicę powożącego parą koni. Oprócz jeźdźca dwóch ciężkozbrojnych i łuczników, i procarzy po dwóch, i po trzech lekkozbrojnych i rzucających kamienie i rzucających włócznie, i 4 marynarzy do załogi 1000 i 200 okrętów. Jak sami zdążyliście zauważyć, poziom technologiczny wojska Atlantydy nie rzuca na kolana i w rzeczywistości nie różni się od armii, którą doskonale znał Platon. Większość tłumaczy uważa, że Platon w rzeczywistości opisuje to, co było mu dobrze znane z jego własnych czasów i dlatego odbiera to wiarygodność w ogóle relacji o Atlantydzie. Cokolwiek by nie powiedzieć o tym, skąd Platon wziął poziom technologiczny Atlantydy i na jakiej podstawie to opisał, w żadnym miejscu nie wspomina o żadnej zaawansowanej technologii, która mogłaby dorównać naszej obecnej albo nawet ją przewyższać. To wszystko jest inwencja autorów, którzy robią to po to, aby wzbudzić dodatkową sensację i abyście zastanawiali się, czy rzeczywiście jesteśmy jedyną wysoko rozwiniętą cywilizacją na Ziemi, czy może było ich więcej wcześniej i co tak naprawdę utraciliśmy w tym wielkim kataklizmie.
Prawda jest jednak taka, że są to wszystko wymysły autorów, a Platon nie wspomina o tym ani słowem. Jeśli nadal oglądasz ten materiał, to pewnie Cię zainteresował i mam nadzieję, że Ci się spodoba. Wpadnij do mnie na kanał na YouTubie, gdzie takich filmów jest więcej. Jeśli coś znajdziesz interesującego albo masz jakieś dodatkowe pytania do któregoś materiału, zadawaj śmiało, staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. Niedawno uruchomiłem także Patronite, więc jeśli chcesz wesprzeć kanał i mieć pewność, że te materiały będą się ciągle pojawiać na coraz to kolejne tematy, to pod tym filmem znajdziesz link w opisie i tam wszystkiego się dowiesz już na Patronite. A teraz wracamy do filmu. Mit numer 3. Doskonałość etyczna Atlantów. Równie często możecie się spotkać z twierdzeniami, że Atlanci byli na wyższym poziomie rozwoju także etycznego, moralnego czy wręcz duchowego, że potrafili lepiej rozumieć otaczającą ich rzeczywistość, łączyć się z duchem wszechświata, czy posiadali zdolności ezoteryczne, a nawet mentalne, niedostępne dzisiejszym ludziom. Czasami można odnieść wrażenie, że byli wręcz wyższą rasą, jakąś lepiej dostosowanych i zaawansowanych istot, przy których my jesteśmy głupi, chciwi i ciemni. To oczywiście historia, która została znacznie wyolbrzymiona. Jeśli sięgniemy do źródła, czyli do tekstu Platona, szybko zobaczymy, że Atlanci owszem uważani byli za ludzi, którzy żyli początkowo zgodnie z cnotami, ale ten stan rzeczy miał się zmienić. Kritias o Atlantach. Przez wiele pokoleń, pokąd im starczyło natury Boga, słuchali praw i odnosili się życzliwie do bóstwa, którego krew w nich płynęła. Ich postawa duchowa nacechowana była prawdą i ze wszech miar wielkością. Łagodność i rozsądek objawiali w stosunku do nieszczęść, które się zawsze zdarzają, i w stosunku do siebie nawzajem, więc patrzyli z góry na wszystko z wyjątkiem dzielności. Wszystko, co było w danej chwili, uważali za drobiazg i lekko znosili, jakby ciężar, masę złota i innych dóbr. Nie upajali się zbytkiem i bogactwo ich nie zaślepiało i nie prowadziło do utraty panowania nad sobą. Jak sami widzicie, jest to opis, co prawda, pożądanej etycznie postawy wobec rzeczywistości i bogactwa, ale nie przekracza żadnych zdolności ludzkich. Po prostu jest to opis pewnej utopii społecznej, która zresztą szybko się kończy, bo już w kolejnym fragmencie możemy się dowiedzieć, że ale kiedy w nich cząstka Boża wygasła, dlatego że się często z wieloma pierwiastkami ludzkimi mieszała i ludzka natura zaczęła brać górę, wtedy już nie umieli znosić tego, co u nich było. Zrobili się nieprzyzwoici i kto umiał patrzeć, ten widział już ich brzydotę, kiedy zatracali to, co najpiękniejsze pośród największych dóbr.
Ten swoisty upadek etyczny Atlantów doprowadził zresztą do wojny z pozostałymi państwami, między innymi z Atenami i z Egiptem, którą to wojnę ostatecznie Atlantyda przegrała tuż przed tym, jak kataklizm zniszczył tą cywilizację i zmiótł ją z powierzchni ziemi. Jak zatem widzimy po tych fragmentach, co prawda Platon zaznaczał to, że Atlanci byli na wyższym rozwoju etycznym w tym sensie, że byli pewnym wzorem społeczeństwa, to jednak ostatecznie okazali się tylko ludźmi i szybko ich bogactwo przygniotło, chciwość wzięła górę. I tak naprawdę z tego fragmentu nie wynika wcale, jakoby Atlanci lepiej rozumieli pierwiastek wszechświata, czy mieli być jakąś prawie nadludzką rasą, jak to sugerują niektórzy autorzy. Mit numer 4. Mit o Atlantydzie jako potop niszczący ludzkość. Wielu autorów, którzy twierdzą, że Atlantyda, jej mit o niej są rzeczywistym zapisem zdarzeń, które miały miejsce około 10 tysięcy lat temu, wiążą je także z mitycznym potopem biblijnym oraz potopem z mitów sumeryjskich i tworzą z tego taką historię, jakoby właśnie te 10 tysięcy lat przed naszą erą na skutek roztopienia lodowca poziom wód gwałtownie się podwyższył i dokonał zniszczeń w basenie Morza Śródziemnego i starł z powierzchni Ziemi super rozwiniętą cywilizację. Właściwie to nie tylko w basenie Morza Śródziemnego, ale w ogóle na całym świecie. W tym sensie mit o Atlantydzie porównywany jest często do mitów potopowych istniejących w różnych cywilizacjach i stawia się tutaj znak równości, że jest to właściwie ta sama historia o tym, jak cywilizacja przestaje istnieć. Jeśli jednak bliżej przyjrzymy się porównaniom pomiędzy chociażby biblijnym potopem, a potopem, a właściwie zniszczeniem Atlantydy, o którym wspomina Platon, zobaczymy, że te historie są zupełnie różne, a o żadnym zniszczeniu ludzkości w micie o Atlantydzie nie ma nawet mowy. Zresztą zobaczcie na fragment. Egipski kapłan o udziale Aten w wojnie. Wasze państwo stanęło na czele wszystkich, zachowało równowagę ducha, rozwinęło sztuki wojenne i już to na czele Hellady, już też odosobnione, bo inni je opuścili z konieczności, w skrajne niebezpieczeństwo popadło. Jednak pokonało najeźdźców i wzniosło pomnik zwycięstwa. Nie pozwoliło ujarzmić tych, którzy jeszcze nie byli ujarzmieni i nam wszystkim, którzy zamieszkujemy po tej stronie słupów Heraklesa, zachowało wolność, nie zazdroszcząc jej nikomu. Później przyszły straszne trzęsienia ziemi i potopy i nadszedł jeden dzień i jedna noc okropna. Wtedy całe wasze wojsko zapadło się pod ziemię, a wyspa Atlantyda tak samo zanurzyła się pod powierzchnię morza i zniknęła. Dlatego i teraz tamto morze jest dla okrętów niedostępne i niezbadane. Bardzo gęsty muł stanowi przeszkodę. Dostarczyła go wyspa zapadająca się na dno.
Z tego fragmentu wynika historia upadku Atlantydy, ale nie mówi ona w żaden sposób o zniszczeniu cywilizacji ludzkiej czy o tym, że prawie wszyscy ludzie zginęli. Tak naprawdę wskazuje tylko, że ucierpiały wojska greckie, a właściwie ateńskie i że zapadła się sama wyspa Atlantyda wraz z stolicą, wraz z miastem, które na tej wyspie miało miejsce. Natomiast nie ma żadnej informacji, jakoby miały zniknąć pod wodą, czy zostać wybite ludy mieszkające, czy to w Egipcie, czy na Bliskim Wschodzie, czy w jakimkolwiek innym rejonie świata. Nie ma także nic o zniszczeniu Aten, jest tylko informacja o wojsku. Więc trudno jest powiedzieć, aby w tym fragmencie opisującym katastrofę była mowa o jakichś katastrofach niszczących całą cywilizację, która zmazała ludzkość z powierzchni ziemi, tak jak to mamy miejsce chociażby w przypadku biblijnego potopu, który według mitu miał przetrwać tylko Noe wraz z garstką rodziny i zwierzętami, które sam Bóg kazał mu zabrać na pokład arki. Mit numer 5. Opis wyglądu Atlantydy. Tutaj właściwie trudno mówić o jednym konkretnym micie, który miał narosnąć na tle całej opowieści, całego mitu o Atlantydzie pochodzącego z dialogów Platona. Chodzi właściwie o to, że wielu autorów, którzy twierdzą, że wiedzą, gdzie znajdują się pozostałości po Atlantydzie, albo wskazują, że te konkretne stanowiska archeologiczne, bądź jakieś budynki, bądź jakieś lokalizacje mogą być powiązane z Atlantydą, wskazują oczywiście, że te miejsca wykazują zaskakującą zgodność z platońskim opisem. Powołują tu oczywiście całą serię cech, które miałyby wskazywać, że akurat ta konkretna zatopiona wyspa, czy ten konkretny region świata, czy ta konkretna struktura miała być w rzeczywistości pozostałością po mitycznym mieście Atlantów. Jeśli jednak wczytacie się w cechy, jakie miała posiadać Atlantyda według platońskiego opisu i zbierzecie nie tylko te, które pasują, ale kompletny obraz, szybko okazuje się, że ogromna większość wskazywanych lokacji jest absolutnie wykluczona z punktu widzenia opisu. Rzeczywistość jest taka, że żadna z proponowanych lokalizacji nie wytrzymuje starcia z opisem platońskim. I jeżeli nie wierzycie i macie swoją ulubioną lokalizację, którą twierdzicie, że no to rzeczywiście jest Atlantyda, bo jest dokładnie tak samo, jak opisał to Platon, to zaproponujcie proszę w komentarzach, o jaką lokalizację wam chodzi, a zrobię oddzielny odcinek, w którym będę porównywał jej cechy z opisem platońskim i szybko zorientujecie się, dlaczego umieściłem akurat ten mit jako piąty.
Jak sami widzicie, wielu autorów, którzy opowiadają wam mity o Atlantydzie, tak naprawdę w ogóle nie zapoznało się ze źródłami. Skąd pochodzą więc ich teorie? No cóż, albo powtarzają po XIX-wiecznych pisarzach, takich jak Ignatius Donnelly, który wykorzystał ponownie mit o Atlantydzie, żeby przedstawić swoje poglądy polityczne, albo też korzystają z wcześniejszych materiałów innych pseudonaukowców, zwolenników teorii spiskowych, poszukiwaczy prawdy, a tak naprawdę nawet nie spojrzeli do źródła, które jest powszechnie dostępne i można je znaleźć w krótką chwilę. Zresztą znajdziecie link w opisie tego odcinka, żebyście mogli sami zapoznać się z tekstem i zobaczyć, co rzeczywiście napisał Platon o Atlantydzie. No dobrze, ale na razie pokazaliśmy tylko, że większość autorów mówiących o Atlantydzie w ogóle nie zna tekstu źródłowego. Ale czy rzeczywiście w tym tekście znajdują się jakieś elementy, które każą nam sądzić, że Atlantyda może być prawdziwą historią albo może opowiadać o prawdziwych wydarzeniach? Tym zajmiemy się w następnym odcinku, gdzie dokładnie przeanalizujemy tekst mitu o Atlantydzie, tak aby wydobyć z niego jak najwięcej informacji, które pozwolą nam na odpowiedź na chyba najczęściej powtarzane pytanie w tym zakresie. Czy Platon wymyślił całą historię o Atlantydzie, czy też posłużył się istniejącym mitem do opowiedzenia własnej historii? Jeżeli nie chcecie ominąć następnego odcinka i dowiedzieć się, co jest dalej, zasubskrybujcie ten kanał. Jeżeli uważacie, że Atlantyda istniała i nawet wiecie, gdzie ona jest, to dajcie znać w komentarzu, która lokalizacja jest dla Was najbardziej prawdopodobna. Do zobaczenia w następnym odcinku.